To jest?
Volvo 6x6.
Zdalnie sterowane?
Tak, telefon.
Co ty gadasz? A możesz się połączyć, pokazać?
Masz 4 paluchy grube?
Grube?
Znaczy grube w sensie te grubsze, nie te cieniutkie.
Pokaż. Mogę?
Masz te.
Ale kozak.
No.
I to z Lego zrobione.
Ta instrukcja tu jest, zobacz. No, instrukcji jest mało, nie? Bo to tylko tyle. Do składania.
Tylko tyle?
Tylko taka instrukcja.
Pokaż.
Ja siedziałem przy tym 3 dni po 4 godziny.
Nie no, pewnie czyta się to jak dowcipy, nie?
Ale sprzęcik kozacki, no.
Nie no, jak 3 dni ci to zajęło, to naprawdę czapki z głów.
No, 3 dni siedziałem przy tym.
Bo ja to bym chyba siedział z 3 lata, nie?
Nie, no już przesadzaj.
<laughs> No serio, to taka gruba książka.
No jest troszkę, no.
No.
Kiedyś byłem mały, to kurwa klocki Lego bawiłem, kurwa, kiedyś. No, była fajne zabawki. A teraz jestem stary i jest dobrze, kurwa.
Karton, wszystko jest do niego, nie?
Tak, nie. Aha, tu bateryjki, tak?
Tak, od góry otwórz klapkę.
I gdzie go uruchomić?
I tam zamknij klapkę. Najpierw. I teraz tak. Tym czerwonym, pomarańczowym u góry przekręć lekko w lewo. Nie, nie, w drugą, drugą. I przytrzymaj chwilę. Dobra, puść. A, świeci.
Aha.
Dobra, łączy, no.
Co ty gadasz?
Połączone. Zasilanie pełne.
Tylko powolutku, nie? Żeby nie spadł nam.
Tak.
Czekaj. Ja to nagram. Ale hit. No, skręć w prawo, lewo. A w drugą? Wsteczny? To jest jego maksymalna prędkość, czy może szybciej?
No ma jeszcze drive i dwójkę, nie?
Ale kozak.
Ale czekaj, jeszcze najlepszego nie widziałeś.
Jebany.
Co ty gadasz? Nie no, sztos, naprawdę sztos.
No.
To co, robimy z tego odcinek?
No nie wiem, jak musimy.
Kozacki odcinek by był, nie? Zawsze się drożej sprzeda może.
To ma dokładnie 42 114 elementów.
Ile?
42 111 elementów.
Nie. To jest model właśnie.
Nie, to nie, czekaj.
To jest model.
Czekaj.
W którym miejscu mam te elementy? Zaraz zobaczymy, czekaj.
To nie byłoby aż tyle, kurde.
Jest od groma tutaj tego, drobiazgów jest od groma. A, właśnie, jeszcze jednego ci nie pokazałem. On jest włączony. Weź, tam jest taki bolec na dole, widzisz taki żółty.
To?
No, wyciągnij. Opuść to.
To?
To opuść, no, na dół, na dół, no. Podnieś maskę do góry teraz całą. I ten bolczyk, co tam masz.
Który?
Ten, co wyciągnąłeś.
No.
Wkładasz, tam jest taka pomarańczowa na dole, żeby podeprzeć maskę, na dole.
No.
Koło silnika. Podeprzyj i jeszcze ci coś pokażę.
No.
Widzisz, jak tłoki tam chodzą w środku?
Stary. Kozak. No dobra, to teraz kwestia ceny, nie?
O.
Ile by to mogło być? Na Allegro, z oficjalnego Allegro sklepu, nie?
Mhm.
Mają 2193 sztuki po 1055 zł, nie?
No ja pierdolę.
Nowe.
Z Volvo.
Volvo, to ten sam model, nie?
Ta sama skala.
Tak. Za 900 chcą nowe sprzedawać. Za 750 próbują używkę. No ja wątpię, gdzie 750?
Dobra, powiedzmy, że 4. Ile bym musiał ci dopłacić do joysticka i słuchawek?
Stówkę. Ja dałem po dwie stówki za joystick i za słuchawki, nie? Za 300 są wystawione, po 250 bym ci zrobił, to masz 5 stów.
Mhm. Dobra, niech będzie. Tylko młodej nie mów, że dopłaciłem tego.
<laughs> No w odcinku zobaczy.
Bo mnie zeżre, kurwa. No nie, no gdzie?
Siema.
Siemanko.
A ty chcesz wystąpić w serialu?
W jakim serialu?
No serial nagrywamy w Lombardzie. Prawdziwy Lombard na YouTubie.
O matko jedyna. Że jako złodziej czy kto? <laughs>
<laughs> Nie, jako dobrodziej. <laughs>
Dobrodziej? O kuźwa. Ja go zresetowałem. W tym momencie po resecie nie masz połączenia z nim, bo musi być zalogowanie telefonu, nie?
No.
Jak chcesz, mogę ci...
Czy musi być iPhone do tego?
A widać, że chłop się wstydzi, kurwa, na kamerkę.
Masz iPhone'a?
iPhone do tego? Mam iPhone'a. Mogę ci przełożyć. Kondycja baterii jest 100%, nie? Bo ja go kupiłem, używałem 2 tygodnie. Pracy w sumie.
No.
I odłożyłem, bo potrzebowałem mieć smart łączenie telefon, nie? No daj, przyłożę go, jak chcesz.
No weź.
Jest Apple Watch, wyskoczył, nie? Dobra.
Mogę zobaczyć?
No masz, no. Po prostu. Tam ekran ma minimalne zadrapania, ale prawie w ogóle niewidoczne. Uważaj, bo ja telefon zalałem. Wodoodporny był i już nie jest.
Tylko wiesz, co jest dziwne w tych Apple Watchach? Że czasami się zdarzyło tak, że kupiliśmy... Zamkniesz drzwi tylko?
No jasne.
Dzięki. Kupiliśmy od kogoś Apple Watcha, zresetowaliśmy. W momencie jak go sprzedaliśmy i wysłaliśmy, to babka mówi, że trzeba się zalogować na poprzednie konto iCloud.
Mhm.
O! Apple Watch zablokowany przez właściciela. Blokada aktywacji uniemożliwia każdemu, kto nie jest właścicielem, korzystanie z tego Apple Watch. Aby odblokować tego Apple Watch, wpisz Apple ID i hasło użyte podczas konfiguracji.
Tak.
I chyba musisz podać swoje. Znaczy to, co było sparowane wcześniej w tym zegarku.
Mhm. Muszę usunąć urządzenie ze swojego konta, bo hasła nie pamiętam. Jeszcze raz. To ale to porąbane, przecież takie coś widzę.
Znaczy nic nie zrobisz, musisz się zalogować na to konto, bo nie obejdziesz tego.
Rozłączenie pary. Ja muszę zmienić hasło do poczty u siebie, wiesz? Zapomniałem hasło. Zaraz będzie mi musiało. Jakbyś mi nie powiedział, to bym nawet nie wiedział, że on się zeruje, wiesz, i konto stare chce.
No właśnie już się nam tak zdarzało, dlatego chciałem to ogarnąć, nie?
Mhm. Już go uruchamiam. Do której rozmowy otwarty jest?
Do 20.
Okay.
Chyba zdążymy, nie?
No.
Widzisz, to zrobiłeś ustawienia fabryczne, teraz się łączymy i on chce stare konto.
Mhm.
No, klasyk.
Wiesz jak to ze starym kontem, pamiętasz hasło? No.
Ciężko.
Dobra.
Ale dobrze, że masz pocztę, sobie zresetujesz, ogarniesz i ten.
No. Tylko teraz nie chce się ten. Podaj sześciocyfrowy kod, który się twój Apple Watch. Podałem i myśli.
No to trochę będzie myślał, trochę będzie myślał.
Połączono w parę. Otwórz z backup klikałeś, czy...
Nie, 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 daj już sobie ogarnę. Skonfiguruj jako nowy Apple Watch, preferowany nadgarstek to tam mniejsze, łączy się z Apple Watch, no.
Dobra.
I teraz trzeba podać, nie?
Patrz, zmieniłem hasło i dalej nieprawidłowe. Matko jedyna. Dobra, wiesz co, ja go zresetuję sobie w aucie na spokojnie. Moją wyślę do Rozmana i wrócę, to tu ogarnę, okej?
No dobra.
No z pół godziny powinien być. Daleko nie jest.
No to ogarnij i ten.
No.
I podejdź.
Ale kabel daj mi w razie co, ale wrócę.
Weź, proszę czego?
A tak ogólnie, jakby działał, to jak to wyceniasz?
To jest Apple Watch jaki?
SE 44 mm.
LTE?
LTE.
To jest eSIM-ką?
A to, że eSIM wchodzi do niego, czy co?
Że po prostu nie masz fizycznej karty SIM, którą wkładasz, nie? Tylko operator tak jakby instaluje kartę na tym zegarku, nie?
Aha. Mhm.
Programowo. Dzięki temu on jest bardziej wodoodporny, no bo nie ma złącza na SIM-kę, gdzie mogłaby się ta woda wlać.
No zobacz, jaki iPhone jest wodoodporny.
A jaki to jest?
12 Pro Max.
O kurwa.
I kupowałeś nowy czy używany?
Nowy. Nowy. Ja już mam go ponad rok, no.
W sklepie? Gdzie kupowałeś?
Orange. Ale on jest ubezpieczony, teraz go oddam.
Nie, to na pewno oryginał, nie?
Mhm. On działał.
W sensie, że...
On mi myślę, mi się wydaje, że on tam, wiesz, po czasie coś się rozszczelniło.
Znaczy chodzi mi o to, że jakbyś kupywał, nie wiem, na Allegro powystawowy czy coś, to tam często jest tak, że z dwóch telefonów składają jeden, nie?
Mhm.
I mógłbyś, nie wiem, na przykład wyświetlacz wymieniany, źle wymieniony i przez to, wiesz, a co on ci do wody wpadł, czy co?
Ja się z nim kąpałem. Pokażę ci nawet.
Bo on chyba nie ma wodoodporności takiej do kilku metrów, tylko na zachlapanie.
Ma. Ma. Patrz.
Wow.
Normalnie. I on mi tak, kurde, działał dopiero teraz. 3 dni temu?
A czekaj chwilę, to jest iPhone 12 Pro Max?
Tak.
Tak? No jest, że może być stale zanurzony w wodzie.
Ale się rozszczelnił.
No jest, że może być stale zanurzony w wodzie, także kurde lipa, nie? To, że masz ubezpieczony. Weź zamknij drzwi jak możesz.
No. Usunąłem z konta. Próbuję jeszcze raz.
Łącz w parę.
Usunąłeś z konta?
Usunąłem z konta, udało mi się.
No rzeczywiście, IP68, no to jest zanurzenie pełne, nie?
No nie wiem, mi się wydaje, że w koło ekran się rozszczelnił. Tu na górze, bo jak go zdusiłem, bo przestał mi łapać zasięg z tego, z sieci, nie? To woda z niego kapała. Wiesz, w kieszeni nosił się, wygnie coś tutaj tego.
Może być.
Usunąłem. Jak usunąłem, to już chyba powinno pójść, nie?
Powinno.
Ale nie sądziłem nigdy w życiu, że to się do konta przypisuje, nie? A teraz jak Boga kocham. Wiesz co? Ja to za chwilę tu na boku ci położę. Idę powiem mojej, żeby sobie pojechała sama do tego, do mama.
O, no czeka w aucie?
Co?
Czeka w aucie cały czas? O.
Zostałem okrzyczany, że mam się ruszać, ona czeka. No to poczekaj.
No co poradzisz? No kurde, no. Wiesz, no.
Biznes i biznes. Ja nie używam, na co ma leżeć.
Ja muszę sprawdzić. Co?
Ja nie używam, to na co ma leżeć. Połączony w parę. Skonfiguruję jako nowy, lewy, akceptuję. Patrz, dalej chcę iClouda.
No.
Matko. Dobra, ja jadę z nią do tego telefona, odblokuję i podlecę, nie?
I my mieliśmy to samo chyba, wiesz? Że kolega go usunął ze swojego konta w chmurze, po prostu zalogował się, nie?
Usunąłeś i dalej łapało to.
I dalej trzeba było podać login i hasło, nie?
Ja to ogarnę i podlecę na spokojnie.
Tak?
Tak.
To kiedy? Dzisiaj?
Może być. Kurwa.